Szczęść Boże, cześć, macham Wam. Witam na kanale Psalm 73, Verse 28. Psalm ten brzmi akurat tak. Lecz szczęściem moim być blisko Boga, Pokładam w Panu, w Bogu nadzieję moją. A więc chcę się podzielić tym szczęściem. A dzisiaj ten filmik poświęcam drugiej wskazówce, jak rozpocząć może modlitwę na różańcu. Pierwszą możecie znaleźć na kanale albo na playliście Różaniec. Druga wskazówka dotyczy tego, żebyśmy zaprosili świętych do modlitwy na różańcu. Czyli zanim zaczniemy, można pomyśleć, czy mamy jakąś intencję, czy jakiegoś patrona można byłoby zaprosić, czy patrona, który jest patronem jakiejś danej choroby, czy w ogóle na przykład uzdrowienia, albo na przykład czy mamy z czymś problem, czy na przykład, nie wiem, brakuje nam jakiejś łaski, a żeby gdzieś zobaczyć w naszym życiu, dostrzec i doświadczyć tego miłosierdzia, to możemy zawsze zaprosić siostrę Faustynę, która jest patronką właśnie tego miłosierdzia, albo swojego ogólnie patrona z bierzmowania, albo ze chrztu. Akurat w moim <laughs> jest i tak siostra Faustyna, więc bym tak ją zaprosiła i tak ją zawsze lubię zapraszać. Albo na przykład, jeśli lubimy przyrodę i idziemy na przykład na spacer i modlimy się, tak jak ja na przykład, piękną trawę dostrzegam, kwiatki, tam jest jeden kwiatek taki żółty, to można zaprosić na przykład świętego Franciszka z Asyżu, który jest patronem na przykład takiej właśnie natury. Więc ogólnie to jest bardzo dobry sposób, by poznać wielu świętych, a wielu patronów, albo na przykład patrona z pracy, jeśli na przykład jeśli pracujecie na przykład w policji, no to święty <laughs> patronem policjantów jest święty Michał Archanioł, więc można i również go zaprosić. Dlaczego? Bo to jest tak jak z zaproszeniem gości na jakąś imprezę. Jak się zaprasza gości, to staramy się być bardziej gościnni, pokazać i okazać takie ciepło, które mamy. No i w tym sposobie, no nie wiem, jesteśmy jakoś bardziej tacy zorganizowani i się bardziej skupiamy, żeby wszystko było gotowe, wszystko zrobione. No i tutaj pokazujemy to, jak serwujemy. Więc to jest właśnie po to, żeby zaprosić, żeby czuć, że ktoś koło nas zawsze jest. Przynajmniej kiedykolwiek ja zapraszam tych świętych, a tych patronów do modlitwy ze mną, to wiem, że jak jest mi jakoś ciężko z tą modlitwą w danym dniu, albo ten mój umysł gdzieś lata sobie tak dookoła, to to jest dobry pomysł, i dobry sposób na to, że wiesz, że ktoś z tobą to coś robi, że nie jesteś sama. Tak jak Bóg nigdy z nami, Bóg zawsze jest z nami, Bóg nigdy nas nie zostawia. Więc tak i to nam ma pomóc, że nie jesteśmy sami. A ponieważ się nazywają święci i swoim przykładem pokazują nam, jak żyć, żeby żyć blisko z Boga, można brać z nich przykład, więcej się na nich temat uczyć, znać, kiedy są ich uroczystości. I nawet jeśli ktoś czyta Ewangelię codziennie, no, tam jest przy kalendarzu napisane, jaka uroczystość jakiego świętego przypada. I można po prostu więcej o nim przeczytać, zaprosić go do modlitwy. I w taki sposób też się utwierdza naszą wiarę, pogłębia ją przy okazji. A więc to jest druga wskazówka. Zapraszam do <laughs> czekania i słuchania kolejnych wskazówek, z którymi do Was przyjdę. Mam nadzieję, że i to Wam pomogło. Napiszcie, a jakiego patrona, jakiego świętego dzisiaj zaprosicie do modlitwy. I z Bogiem, do usłyszenia, do kolejnych odcinków.